Wątroba jest narządem, który każdy z nas posiada. Zajmuje drugie miejsce w organizmie, skóra jest większa, jakby go rozpocząć, druga jest wątroba. Przez wątrobę przebiega cała nasza krew i w związku z tym wątroba ma wiele zadań, ma czynności biochemiczne, procesy biochemiczne odbywają się, jak również ma zadanie detoksykację naszego organizmu. Poza tym bierze udział w procesie pozyskania białek, różnych innych elementów, zamienia je na aminokwasy lub różne inne elementy, więc jest nam niezbędna do życia. W związku z tym wiążą się liczne z nią problemy w postaci chorób lub różnych dolegliwości. Zazwyczaj pacjenci twierdzą, że boli ich wątroba albo tak zwany woreczek, czyli pęcherzyk żółciowy. Rzadko kiedy zdają sobie sprawę, że wątrobę również dotyczą inne choroby, choroby nowotworowe. Można powiedzieć, że są choroby pierwotnie wychodzące z komórek nowotworowych, czyli mamy raka pierwotnie komórkowego, drugi jest rak czy nowotwór wychodzący z dróg żółciowych. To są dwa największe takie nowotwory. Może być nowotwór pęcherzyka żółciowego, który jest częścią wątroby. Jak również najczęściej, jako że wątroba przyjmuje wszystkie, całe naczynia, ma i tętnicze, i żylne, i przyjmuje całą krew z całego organizmu, jak również najczęściej jest pierwszą tak zwaną stacją przerzutów nowotworów do wątroby. I ona odbiera te wszystkie przerzuty z nowotworów raka jelita grubego, z płuc, z nerek, może być i również guzy neuroendokrynne. Jest taka postać guzów neuroendokrynnych, która też daje przerzuty do wątroby, z trzustki, z każdego narządu praktycznie tam się umiejscawiają przerzuty. Zazwyczaj dochodzi tak w Polsce, ale i na świecie, że poznajemy nawet nie pierw chorobę podstawową, czy raka jelita grubego, który jest tak zwanym cichym zabójcą, tylko pacjent udaje się na badanie do lekarza rodzinnego, on go kieruje na U S G i przy okazji tego badania wychodzi, że jest coś na wątrobie atypowego. Może być to przerzut albo guz wątrobowo-komórkowy i zaczynamy wtedy diagnostykę u pacjenta. Co robić, żeby, żeby uniknąć, znaczy uniknąć chorób wątroby? No to jest zdrowe odżywianie, przede wszystkim unikanie alkoholu, unikanie różnych odżywek, ale również możemy wcale na to nie mieć wpływu i, i również może dojść do chorowania wątroby na choroby wirusowe. Przeciętny człowiek nie ma, nie ma na to wpływu żadnego. Może dojść do zakażenia chorobą wirusową typu C, typu B już w czasie porodu, jak później w czasie różnych, licznych zabiegów, czy przebywania w szpitalu, czy różnych zabiegów w różnych ambulatoriach. Są również choroby wątroby, których nie ma przyczyny ani wirusowej, ani poalkoholowej, gdzie jest marskość wątroby, czy uszkodzenie polekowe, czy, czy inne. One samo z siebie idiopatycznie powstają i nie można sobie nic zarzucić, one po prostu się tworzą tam nowotwory i, i leczymy je tak samo jak inne. Jakie objawy mogą być?
Pierwsze symptomy choroby, no to tak zwana kolka wątrobowa, wzdęcia brzucha, zaburzenie rytmu oddawania stolca, dyspepsia i bóle, bóle brzucha o niejednorodnym, prawda, charakterze. Więc wtedy należy się udać jak najszybciej do lekarza rodzinnego i proste badanie, ultrasonografia już nam dużo wskaże, czy mamy jakieś zmiany na wątrobie, czy nie. W nowotworze pierwotnie komórkowym diagnostyka polega na tym, że należy zrobić U S G, później wykonujemy badania obrazowe, czyli tomografię i rezonans magnetyczny, jak również dodatkowo badanie alfa-fetoproteiny, jak również poziomu cukru, bilirubiny i układ krzepnięcia w postaci układu płytek krwi i jak również czasu protrombinowego albo wskaźnika układu krzepnięcia I N R. Daje nam to całościowy obraz tej choroby. Czy robić biopsję? Kiedyś była popularna bardzo oligobiopsja, jeżeli chodzi o potwierdzenie, że jest to rak wątrobokomórkowy. Obecnie nie ma już takiej konieczności, dlatego że rak wątrobokomórkowy w tych badaniach ma ukrwienie tętnicze. W czasie oligobiopsji, czy przezskórnego kłucia pobierania materiału z tego raka może dojść do krwawienia i trzeba otwierać brzuch i, i tamować krwawienie. W tej chwili, żeby wejść do programu leczniczego, wystarczą dwa dokładne bardzo badania obrazowe, do tego markery. Już można na tej podstawie stwierdzić, że jest to rak pierwotnie komórkowy. Oczywiście za każdym razem powinno się wykonać jeszcze R T G klatki piersiowej. Jeżeli mamy podejrzenie zmiany w klatce piersiowej, wykonujemy tomografię, bo jest bardzo dokładniejszym badaniem. Jeżeli mamy zmiany w wątrobie o charakterze guza neuroendokrynnego, jest to sześć procent nowotworów układu pokarmowego, zazwyczaj jest on przerzutowym z innego miejsca, w związku z tym trzeba szukać zmiany pierwotnej. Guz neuroendokrynny posiada receptory somatostatynowe, w związku z tym trzeba zrobić badania w tym kierunku. Z krwi pobieramy badanie na chromograninę A, jest to taki hormon, który wydziela właśnie guz neuroendokrynny. Jeżeli on jest podwyższony powyżej normy, wtedy możemy podejrzewać, że on jest. Następnym badaniem jest też badanie tomografii brzucha i jamy brzusznej. Szukamy, czy nie ma zmiany. Najczęściej on jest w trzustce, ale on może znajdować się również w wyrostku robaczkowym, w jelicie grubym, cienkim i w płucach. Dość dużo znajduje się go w płucach. No i szukamy tej zmiany w tomografii. Jeżeli nie mamy tam zmian podejrzanych, należy zrobić kolonoskopię, badanie jelita grubego, powinno się zrobić gastroskopię, czy nie mamy zmian. Mogą być polipy drobne, które mogą być punktem wyjścia. Jeżeli nie, to wtedy można zrobić dalej badanie receptorów somatostatynowych. To podajemy się w zakładzie medycyny nuklearnej, podaje się odpowiedni Izotop, który łączy się z receptorami somatostatynowymi, to jest tak zwana scintygrafia i wtedy mamy obraz całościowy i widzimy, w którym punkcie jest izotop, który gromadzi się, łączy się z receptorami somatostatynowymi, gdzie się łączy, tam mamy punkt wyjścia i możemy podjąć leczenie operacyjne. Po leczeniu operacyjnym, jeżeli możliwe, podajemy leczenie wtedy już popularnie, nazywa się to chemioterapią, ale jest to chemioterapia celowana w celu blokowania receptorów somatostatynowych. To jest drugi nowotwór, który można się spodziewać w wątrobie. Następny nowotwór cholangio wychodzący dróg żółciowych. No jest to nowotwór, który jest pierwotnie też komórkowy, wychodzi nam w U S G, w tomografii i trzeba robić mu biopsję. On ma inny obraz. Przy nakłuciu wychodzi, że wątroba jest łatwym narządem do nakłucia, bo on jest pod skórą. I wtedy, jeżeli się uda, to można częściowo resekować wątrobę. Jeżeli nie, można stosować termoablację mikrofalową, R F A, ewentualnie zrobić nanoknife, jak również chemioterapia. Tu chemioterapii akurat nie ma takiej idealnej, celowanej. Dalej mamy przerzuty, właśnie najczęstsze z jelita grubego, gdyż wątroba ma podwójne ukrwienie żylne i żyły wrotne i to jest miejsce, gdzie tam jest pierwszą stacją. Mamy przerzuty w wątrobie, to trzeba koniecznie zrobić kolonoskopię, gastroskopię, zrobić markery w postaci antygenu karcinoembrionalnego C A, najpopularniejszego, i C A dziewiętnaście dziewięć. I układ krzepnięcia i inne badania tego typu. Jak mamy zmianę pierwotną, no to już możemy w jelicie grubym, czy w okrężnicy, czy w odbytnicy, czy, czy w żołądku możemy podjąć stosowne leczenie w tym, w tym kierunku. Mogą być również przerzuty z trzustki, z płuc i z nadnerczy, z jajnika, również dają do, do wątroby. Wszystkie te, te, te badania nasze dodatkowo obrazowe powinny pokazać, skąd wychodzi miejsce przerzutu i od tego zaczynamy leczenie. Najlepszym wyjściem dla pacjenta przy nowotworach jest leczenie chirurgiczne, bo w tym wypadku leczenie chirurgiczne wątroby polega na resekcji, na wycięciu guza wątroby. Jeżeli się uda, to można usunąć segment, dwa segmenty łącznie z guzem. Robi się i większe operacje, że się można pół wątroby również usunąć, to się nazywa hemihepatektomia. Jeżeli nie, no to można je wyciąć mechanicznie za pomocą diatermii. To jest taki nóż, prawda, która koaguluje miejsca. To miejsca można stermoablować. Najlepsza jest termoablacja mikrofalowa lub R F A, jak również można stosować jeszcze na to nanoknife. To są najlepsze sposoby leczenia. Są i inne. Z pól zewnętrznych, radioterapia z pól zewnętrznych. Można i podawać również tak zwany S I R T, że się podaje przez cewnik, przez tętnicę wątrobową zmiany do wątroby, izotopy, które się tam kumulują, mikrocząsteczki w nowotworze i izotop podawany to jest wysokiej mocy I T, który niszczy te, te zmiany w wątrobie które się tam znajdują. Ale najlepszym jak dotąd jest leczenie chirurgiczne. Ono jest bardziej inwazyjne, ale i bardziej skuteczne. Najlepiej rokującym, chodzi o leczenie wątroby, w guzach wątroby jest, są przerzuty z raka jelita grubego. Umiemy je leczyć w postaci, że możemy usunąć zmianę pierwotną, czyli raka jelita grubego, możemy jednoczasowo usunąć zmianę na wątrobie, jak również możemy później zastosować chemioterapię, jak również inne techniki innowacyjne w postaci radioterapii, brachyterapii, jak również termoablacji. Stosujemy termoablację R F A, czyli zamianę fal radiowych na pole cieplne, termoablację mikrofalową, a najnowszą możliwością, techniką jest procedura NanoKnife i to jest procedura najsilniejsza, można powiedzieć, najmniej inwazyjna elektroporacji. Jest to zamiana prądu elektrycznego około trzech tysięcy voltów. Zamieniamy na dziewięćdziesiąt uderzeń na sekundę między elektrodami o mocy stu do stu pięćdziesięciu amperów. Można sobie wyobrazić przy tym NanoKnife'ie, że krzesło elektryczne ma dwa i pół tysiąca voltów, żeby zabić przestępcę, jak ma karę śmierci, przynajmniej tak bywało, a korzystamy, żeby zabić nowotwór z trzech tysięcy voltów. Oddzielną jeszcze w leczeniu nowotworu wątroby jest transplantacja wątroby, ale ona jest zarezerwowana jedynie do nowotworów pierwotnie komórkowych i do nowotworów neuroendokrynnych. Inne no, postacie nowotworów nie kwalifikują się do transplantacji. Najlepszym leczeniem jest oczywiście dla pacjenta usunięcie pierwszej kolejności zmiany pierwotnej, a w drugim zmiany na wątrobie. Ale zdarza się tak, że nieraz zaczynamy od leczenia wątroby, przerzutów do wątroby w postaci usunięcia, stermablowania czy zniszczenia z procedurą nanoknife'u. Po tym jest chemioterapia i możemy zacząć dopiero od operacji zmiany, na przykład może być rak jelita grubego, odbytnicy, gdyż w pierwszym momencie on może być nieresekcyjny, technicznie nie można usunąć. No więc zaczynamy od tej strony, pacjent dostaje chemioterapię, dostaje radioterapię na to miejsce i wtedy to się nazywa fachowo restaging, jeszcze raz określamy stopień zaawansowania nowotworu i możemy go usunąć i dalej leczyć go chemioterapią. To jest to leczenie wielodyscyplinarne albo tak zwane skojarzone. Mamy chirurgię, chemioterapię i radioterapię. I postępowanie takie samo jest w każdym nowotworze przerzutowym do, do wątroby. Czy nieraz się powtarza operację? Oczywiście tak, bo jeżeli mamy zmianę nowotworową gdzieś, która się znajduje w jelicie albo w odległym narządzie i to dostała się do wątroby drogą krwi, no to usunięcie tego przerzutu, potem dostaje pacjent chemioterapię, powinien dostać. Ta chemioterapia to jest leczenie systemowe, niszczy komórki wszystkie na obwodzie. Ale dalej ten nowotwór może istnieć w formie jakiejś przetrwalnikowej i on znowu może się pojawić na wątrobie, więc ten pierwszy zabieg trzeba tak robić, żeby pomyśleć o tym, żeby jeszcze raz pacjenta móc otworzyć i go zoperować. W mojej karierze zdarzało się wielokrotnie, że po kilka razy nawet Walka jest o życie pacjenta i, i oczywiście nie co miesiąc to trwa, co dwa lata w jakichś odstępach czasowych. Jeżeli leczymy nowotwory wątroby, jest to zawsze leczenie skojarzone, że ja wchodzę z operacją, pacjenta operuję, to mam się jak najszybciej, żeby w ciągu przynajmniej dwóch, trzech tygodni już możliwa była chemioterapia. A niejednokrotnie jest w ten sposób, że jak mamy raka jakiegoś jelita grubego na przykład, i przerzuty do wątroby, pacjent dostaje leczenie systemowe, czyli onkolog kliniczny podaje chemioterapię i obserwujemy na wątrobie zmiany. I tu jest potrzebna właśnie tomografia, bo to jest badanie powtarzalne. Widzimy na początku, przed podjęciem leczenia, jaką mają wielkość guzy na wątrobie, ile centymetrowe. Pacjent dostaje kilka kursów chemioterapii i robimy ponownie tomografię. Wtedy oceniamy, czy te guzy się zwiększyły, czy zmniejszyły. Tak zwany czynnik predykcyjny, czy mówiący o dalej, jeżeli guzy zmniejszyły swoją wielkość, czyli jest regresja, to jak najbardziej wchodzimy z operacją, usuwamy resztkowe zmiany, co pozostały, oczywiście w taki sposób, jak była wielkość ich pierwotna i pacjent znowu dostaje tą chemioterapię, bo wiemy, że ona działa i to jest bardzo dobre leczenie skojarzone dla pacjenta, daje mu to większą szansę wyleczenia i to znacznie, znacznie większą. Natomiast no, jeżeli ma chemioterapię wcześniej, ten nowotwór powiększa się, nie maleje, też się operuje, natomiast no, trzeba się liczyć z tym, że ten przebieg nie będzie taki dobry. Trzeba będzie jeszcze bardziej dostarczyć starań i, i walki. Jest nowotwór piersi, które kobiety bardzo często, to, to, to no, psychika kobiety jest taka, że bardzo źle toleruje tę chorobę nowotworu piersi. One również dają przerzuty do wątroby. Kiedyś przerzuty do wątroby w piersi nie leczyliśmy, teraz się leczy jak każde inne. Tak samo w czerniaku. Przerzuty czerniaka do wątroby kiedyś nie leczono, teraz się leczy. Dlaczego teraz leczymy? Dlatego, że łączymy to z chemioterapią. Wspólnie leczymy. Nie można w pojedynkę leczyć, czy onkolog kliniczny sam, czy chirurg onkolog sam. Musimy razem, jeszcze do tego dochodzi radioterapeuta wielokrotnie i wspólnymi siłami, uzgadniając sekwencję leczenia, tymi pacjentami się zajmujemy. No to efekt jest dobry dla pacjentów, dużo lepszy niż każdy sobie to, to, to się zabiera do tego. Każdy pacjent, jeżeli trafił do onkologa klinicznego, do chirurga onkologicznego, w trakcie leczenia jest w kontroli i po leczeniu również jest w kontroli. Jest zawsze w kontroli u onkologa klinicznego i u mnie, u chirurga onkologa, ale nie na zasadzie, że kto jest mądrzejszy, kto lepszy, tylko wspólnie na niego patrzymy i to jest najlepsze dla pacjenta. Częstość kontroli w zależności od samego sposobu leczenia, jak i rodzaju nowotworu. Zazwyczaj W pierwszej okresie to raz na miesiąc pacjent przychodzi, raz na trzy miesiące do kontroli, jeżeli nie otrzymuje leków. Bo jeżeli jest w trakcie chemioterapii, to więc on musi być w zależności od kursów chemioterapii być kontrolowany, przyjmować leki chemiczne i lub inne. W trakcie nawet chemioterapii, jak jest, że ja pacjenta operowałem lub planuję operację, przychodzi również do chirurga onkologa, dlatego że część tego leczenia, powiedzmy chemicznego, innego, niesie dużo jakichś działań niepożądanych, którymi ja mogę pomóc pacjentowi. Mogą najprostsze rzeczy pojawić się, zmiany, jakieś żylaki odbytu, zapalenie żył, prawda, w okolicy odbytu. Również pacjent najprostszą rzecz nieraz może mieć, mieć kamicę pęcherzyka, zwykłą chorobę, większość ludzi posiada. W trakcie chemioterapii może często dochodzić do, do zapalenia pęcherzyka na tle kamiczym takim czy innym. Więc rozważamy również usunięcie pęcherzyka, jeżeli mamy jeszcze przerzuty do wątroby, to na pewno łączymy to, to z tym. Pacjent jest wiecznie w kontroli. Ja nie wyobrażam sobie, żeby był zostawiony. Nawet jak jest w jakimś programie leczniczym, kończy się program, on jest wymuszana sekwencja badań, tego wszystkiego, dalej pozostaje w kontroli i przychodzi do poradni w zależności od, od swojej kondycji, no i od konieczności wykonywania badań. Te badania ma zlecane non-stop. To są standardy, konsensusy postępowania, ale można je modyfikować później w zależności od stanu pacjenta, od możliwości i od podejrzeń, czy, czy jest wznowa, czy nie. Poza tym pobieramy zawsze przy operacji wątroby wycinki i dajemy do bazy z, z tych przerzutów, dlatego że one są bardzo potrzebne, gdyż powstają nowe leki, nowe terapie. Są badania genetyczne robione, celowane leczenie chemiczne i mając preparaty tych, tych pobranych wycinków, możemy je wykorzystać nawet za dwa trzy lata do, do powstania leku, który będzie skuteczny, jeżeli będą receptory w tym, tym leku i możemy go zastosować. Tak w ramach tej kontroli pacjent ma również U S G, markery, tomografię, to wszystko ma robione po operacji, po chemioterapii, po chemioradioterapii. No niestety będą już na całe życie różne takie no, działania niepożądane, zaburzenia czucia, suchość powłok skóry, błon śluzowych, każdy ma inaczej. W każdym razie od tego jesteśmy, żeby je zminimalizować, a można. Nie, nie należy je pozostawiać sobie amuzo, tylko podając leki, stosując różne maści czy różne terapie, w znacznym stopniu możemy je zminimalizować albo prawie do zera to nie, no ale w dużym stopniu, że nie są uciążliwe do życia. Jak również trzeba bardzo przy kontroli pacjenta uważać na zmiany takie paranowotworowe, zmiany skórne, które się pojawiają, nie wiadomo dlaczego. Mogą również mówić o wznowie choroby nowotworowej i trzeba mieć tutaj czujność. Pacjent zgłaszając się, pokazując, mówiąc o jakichś nowych dolegliwościach, możemy podejrzewać, że, że, że coś nowego się dzieje i wtedy szybko diagnozujemy i wdrażamy terapię odpowiednią dla niego.
Profilaktyka choroby nowotworowej polega na przede wszystkim odżywianiu i zdrowym trybie życia. Cała nasza prasa i wszyscy piszą o tym, jak to jest, no ale to tak nie do końca, bo jedni stwierdzą, że trzeba jeść marchewkę, najlepiej karotenową, to nie będzie choroby nowotworowej. Drudzy stwierdzą, że trzeba dużo selenu, to nie będzie choroby nowotworowej. Trzeci, że nie jeść, czy tamtego. To, to się składa, że te wszystkie mikroelementy, preparaty, owszem, działają przeciwko nowotworom, jak się bada, ale żywienie, profilaktyka to polega na zdrowym odżywianiu się wszystkiego po trochu, a nie, że unikamy jakichś pokarmów, czy inne działają przeciwko nie. To się zdrowo odżywiać, nie przejadać się za bardzo, ale również starać się, żeby wszystkie elementy naszego pożywienia znalazły u nas się w jadłospisie. Oczywiście alkohol. Alkohol jest czynnikiem, który no nie jest najlepszym czynnikiem w odżywianiu, aczkolwiek ludzie dobrze wiedzą, że stosując w małych dawkach od czasu do czasu, ten alkohol wcale nie jest szkodliwy i nie ma co mówić o nim, że on szkodzi. Jeżeli ktoś od czasu do czasu napije się przy jakichś imieninach, przy jakichś tam okazjonalnie, nic mu krzywdy on nie zrobi, na pewno. Najczęściej się obawia ten alkohol ci ludzie właśnie, którzy w ogóle go nie spożywają, to tak przeżywają, a ci, co spożywają go nadmiernie, to twierdzą, że on leczniczo działa do czasu. To jest profilaktyka odżywki, czyli alkohol, papierosy również działają bardzo niedobrze. No i zdrowy tryb życia, znaczy rytm dobowy. Trzeba wysyp- spać w nocy, w dzień pracować, nieodwrotnie. Bardzo często pacjenci zgłaszają się dolegliwościami z układu pokarmowego, wzdęcia, zaburzenia łaknienia, czy dyspepsia, zaburzenia oddawania stolca, bóle brzucha, raz biegunki, raz zaparcia. Związane to jest z trybem życia i pracą. Człowiek powinien normalnie przespać osiem godzin w porze nocnej i w dzień pracować. Jest to naturalne fizjologicznie, no ale to się tak łatwo mówi, natomiast większość ludzi pracuje albo w systemie zmianowym, albo no niestety nieregularnie. To wychodzi, że w nocy pracują, jeszcze dorabiają w domu, czy, czy pracują umysłowo, piszą różne prace, artykuły, czy, czy fizycznie. Pierwszym reaguje na takie zaburzenia rytmu normalnie dobowego organizm, przewód pokarmowy. I do te pierwsze objawy są idące z przewodu pokarmowego i tu jest duża profilaktyka, że trzeba wtedy pacjentowi uzmysłowić, że musi zmienić charakter pracy, jednakowo odżywianie, żeby było i te dolegliwości, jeżeli ustąpią albo się zminimalizują, dużo większe szanse ma na to, że nie powstanie choroba nowotworowa czy jakaś inna z układu pokarmowego, co wszyscy bagatelizują. No nie można każdemu oczywiście kazać rzucić pracę czy coś, no bo musi z czegoś się utrzymywać, no ale starać się w jakiś sposób to, to zminimalizować, a można.
To jest dość istotne. Niestety te wszystkie fast foody czy inne cuda nie są zdrowe i trzeba na to zwracać uwagę. Najgorsze jest grillowanie. Wiemy o tym, że to właśnie to, sposób bycia, tak zwane grillowanie, gdzie mamy węgiel drzewny i, i tłuszcz spada, to każdy wie, nie będę powtarzał, na ten węgiel drzewny z kiełbasek, z tego wszystkiego, w dymie są diosminy i to są rakotwórcze czynniki i, i wtedy to się dzieje. Do tego alkohol, tłuste jedzenie, no to, to, to nie jest dobre dla nas. Natomiast nie znaczy, żeby tego nie robić, tylko nie robić nagminnie. To wszystko musi mieć ręce i nogi. Jeżeli mamy czy wakacje, urlop, czy coś, no to, no to możemy sobie pozwolić na trochę takiego szaleństwa i, i grillować, i napić się alkoholu i rozluźnić się i wrócić do normalnego życia. Na pewno nam to nie przysporzy żadnego kłopotu, ale jak będziemy przez cały rok to robić, no to no to to będzie. Jest mnóstwo jeszcze problemu takiego, może być czynnika rakotwórczego, leki. W Polsce mamy bardzo dużo, to, nie, to są paraleki, które w apteki dosłownie półki się uginają przed nimi. Leki te nie są badane przez, przez nich, nie wiadomo gdzie są robione, na ulotkach pięknie napisane, działają na wszystko. My nie wiemy, czy one się rzeczywiście wchłaniają, jak są te składy, czy są bezpieczne. I pacjenci bardzo dużo je przyjmują. Jedno są na takie choroby, na inne, na to. Ktoś słyszał, że jemu pomogły. No ja jestem, uważam, że, że nie, że te leki niestety są lekami niedobrymi. Należy jak najmniej ich spożywać, ograniczać to, to kupowanie właśnie tych witamin cudownych i innych rzeczy. Najwyżej zasięgnąć opinii zawsze farmaceuty. Ja sam pytam się, dlatego że nie każdy lekarz wie. Nieprawda, że ja mam wiedzieć, co jest w aptece, z innych rzeczy. Trzeba mieć zaprzyjaźnionego farmaceutę, który traktuje aptekę nie jak sklep, żeby sprzedać, tylko jak aptekę, która służy ludziom. I on powie, bo on wie, które preparaty pochodzą z dobrego źródła, które stosują i, i to jest chyba najlepsza droga szukania jakichś witamin czy coś, radząc się farmaceuty w aptece.